Cześć wszystkim! Dziś mam przyjemność zaprezentować Państwu aktualizację naszej topowej serii wędzisk Black Swan. Przede wszystkim Black Swan została pomyślana jako profesjonalna wędka dla zawodników łowiących z brzegu. Czyli była to wędka do mikrojigowania i lekkiego jigowania. Jednak wkrótce po wejściu tych wędzisk na rynek otrzymaliśmy wiele opinii, a także próśb o dodanie mocniejszych modeli. A potem zdecydowaliśmy się stworzyć szeroką gamę różnych wędzisk Black Swan przeznaczonych do różnych zadań. W tej aktualizacji dodaliśmy mocniejsze modele, a także modele wędkarskie Nanojig. O Nanojig będzie osobna recenzja, a tutaj omówimy mocne modele Black Swan. Przypomnę koncepcję serii Black Swan i kilka kwestii technicznych. Główną zasadą serii jest żadnych zbędnych dodatków, tylko to, co najlepsze, czyli żadnych kompromisów. Wędki te tworzone są z myślą o profesjonalistach, dla tych, którzy ponad wszystko cenią funkcjonalność. Dlatego w konstrukcji postawiliśmy na minimalizm i zrezygnowaliśmy z wszelkich elementów, które mogłyby mieć wpływ na charakterystykę pracy wędki, w tym na jej wagę. W odróżnieniu od lekkich modeli w w mocniejszych słonach zamontowane są uchwyty kołowrotka typu VSS. Jest to sprawdzone na przestrzeni lat rozwiązanie dla wędek tej klasy. Bad grip wykonany jest z pianki Ewa i jest płaski na górze, dzięki czemu wygodniej jest oprzeć go na przedramieniu podczas walki z dużą rybą. Blanki, podobnie jak w lżejszych modelach, wykonane są z japońskiego karbonu marki Torei. I teraz możemy to oficjalnie potwierdzić. Nasza marka została skontrolowana przez firmę Torei i obecnie na każdej wędce umieszczamy metkę potwierdzającą użycie tego konkretnego karbonu. A każda metka jest zabezpieczona oficjalnym hologramem. Główną cechą blanków jest ich waga i sztywność. Wędki okazały się naprawdę Lekkie, o czym nieco później. Gatunkowo blanki nowych black swans są bardzo podobne do japońskich topowych wędek na kalmary, czyli bardzo różnią się od wędzisk amerykańskiego typu o geometrii marchewki. Czyli nie są bardzo stożkowe, ale za to bardzo sztywne i dynamiczne. Zapewnia to wysoką czułość, dalekie rzuty, sztywność podczas animacji przynęty, a także dobre trzymanie ryby przy jednoczesnym zachowaniu mocy blanku. Przelotki mają tytanowe ramki, ale w przeciwieństwie do lekkich modeli nie posiadają insertów Torsite, ale Slim Seek. To stary, dobry węglik krzemu, ale o cieńszym profilu. Te wkładki Fuji pojawiły się później niż Torzajt i są dość powszechnie stosowane w mocnych wędkach japońskich producentów. Są nieco cięższe od Torzajt, ale mają bardziej zaokrąglony profil, a także większą twardość, co jest istotne przy dużych obciążeniach. Łowiący na mocne wędki z przelotkami Torzajt zauważyli, że przy dużych obciążeniach są one dość głośne. Przelotki Six Slim są cichsze. Wędka dostarczana jest także z plastikową tubą o trójkątnym przekroju, ale większą i mocniejszą niż w przypadku lekkich modeli. Modele w serii. Krótsze wędki o długości 7,7 ,7 stopy, czyli 2,31 metra. W tej długości dostępne są modele. Medium o do 24 gram, Medium Heavy o do 36 gram oraz Heavy o do 56 gram. Wędki przeznaczone do łowienia z łodzi oraz z brzegu, zwłaszcza w mniejszych rzekach. Ich głównym przeznaczeniem jest oczywiście jigowanie, ale na przykład mi wygodniej łowi się także woblerami tłuczowymi, wędziskami od tej długości. Jak wspomniałem wcześniej, Blanki i Black Swan nie charakteryzują się dużą zbieżnością, co moim zdaniem bardzo dobrze sprawdza się przy twitchingu. Ale mamy także plany stworzenia krótszych, specjalistycznych modeli typowo do twitchingu. Przy okazji, jeśli chodzi o wagę, na przykład model 7.70 stopy M waży tylko 85 gram. Dłuższe wersje 8,5 stopy, czyli 2,57 metra. Tylko 5 modeli: Medium, Medium Heavy, Heavy. Często łowiłem modelem Heavy z łódki, zanim wojna rozpętała się na dobre. Szczególnie na zawodach UFL i obecnie jest to jedno z moich ulubionych wędzisk w tej klasie. Bardzo dobry spinning pod ciężkie jigowanie, zarówno pod klasyczne gumy na główkach o ciężarze 40-50 gram, jak i pod większe, lekko zbrojone przynęty, np. FAT 5,8 stopy czy Select Freak. Genialnie trzyma szczupaki podczas holu i ma duży zapas mocy w dolniku. Złowiłem już na ten model kilka naprawdę dużych szczupaków. W długości 2,57 metra dostępne są jeszcze dwa modele. Jeden Extra Heavy do 84 gram i drugi Super Heavy OCW do 120 gram. Są to uniwersalne wędziska, które nadają się zarówno do bardzo ciężkiego jigowania, jak i łowienia dużych szczupaków na duże swimbaity. Mocniejszym modelem do 120 gram udało mi się też dość intensywnie połowić szczupaki z łodzi. Świetnie współpracuje ze Swing Impact Fat 7,8 stopy, większymi pikszadami, a także lubianym przeze mnie Savage 3D Burbot. Od razu uprzedzę Twoje pytanie. A co z modelami castingowymi, szczególnie do łowienia na swimbaity? Są już na etapie testów, więc w najbliższej przyszłości planujemy poszerzyć gamę modeli także o wędki castingowe. Dotyczy to również długich, mocnych wędzisk do łowienia z brzegu. W tej aktualizacji pojawi się również jeszcze jeden ciekawy model – 902L. Jest to sportowe, lekkie wędzisko do łowienia z brzegu. Wcześniej w tej długości mieliśmy tylko model ML o ciężarze wyrzutu do 16 gram, ale w odpowiedzi na duże zapotrzebowanie dodaliśmy również model OCW do 10 gram. Świetnie nadaje się do łowienia na duże odległości, zarówno na łowiskach komercyjnych, jak i na ogólnodostępnych wodach. Jak zawsze, jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Cześć!